Cześć! W tym krótkim filmiku pokażę Ci dzisiaj uchwyt samochodowy na telefon z możliwością przyczepienia go do szyby, jak i do kokpitu, czyli deski rozdzielczej samochodu. Co go wyróżnia? Podwójny zacisk, mocna przyssawka, przede wszystkim elastyczna, więc mimo że mam tutaj taki lekki spad, to i tak się tutaj trzyma bardzo dobrze. Śmiało go mogę polecić. No jest naprawdę stabilny. No i co więcej, no nie ma zbyt wielu uchwytów, które by miały aż tyle poziomów regulacji. Możemy go dostawić tak, tak, więc każdy znajdzie jakieś ułożenie odpowiednie dla siebie według swoich preferencji. Jeżeli ktoś ma dłuższą deskę samochodu, chciałby go umieścić tam, no to jak najbardziej dzięki takiej regulacji będzie miał telefon blisko siebie. Super wygodna rzecz. Jeżeli chodzi o górną część uchwytu, to wygląda ona właśnie tak. Dolny element tutaj, ta podstawka trzymająca telefon od spodu jest przesuwna. Jeżeli chodzi o szczęki boczne, są pokryte one gumą antypoślizgową. Samo użytkowanie jest bardzo proste, obsługujemy go jedną ręką. Pleckami telefonu wystarczy zbliżyć go na ten guzik, nacisnąć, ścianki nam się automatycznie zaciskają. W momencie, gdy chcemy już wyjąć telefon, robimy tylko tak i sam na telefon już do ręki wpada. Ja go używam akurat z telefonem, tym, którym nagrywam, więc nie mam jak tego pokazać. To jest Redmi osiem Pro, ma sześć i pół cala i zostaje jeszcze tutaj w oryginalnym etui kawałeczek przerwy, więc jeżeli szukasz dobrego uchwytu, masz telefon wielkości sześć, sześć i pół cala, nawet jeszcze z oryginalnym etui, jak najbardziej polecam, ponieważ można go przyczepić i do szyby, i do deski rozdzielczej. Cześć!